Cza, cza, cza zatańczy
Kacper Grzona.
A widzieliśmy, ależ tu fenomenalny Grzona, ależ to jest kunszt Grzony.
Bokiem lecę tu.
Meanwhile.
Iwona Pawlowicz.
Dziewięć.
Dalej od wszystkich, ale teraz trzeba skoczyć w konkursie. Adam Małysz. No dobrze, wspaniale, wspaniale. Jest! Ustał! Ależ to za moment rekordu skoczni. To jest piękny skok. sto dwa metry. sto dwa metry.
And if you no longer go for a gap that exists, you're no longer a racing driver.
Good evening.
The grip levels to start falling away soon.
Honestly, what are we doing? Racing or ping pong?
Good evening.
It's ridiculous. I mean, it's ridiculous. Honestly.
Przejęło mi kontrolę nagle samemu? Mogę.
Tak.
Ale nie mam świateł.
Co tam się, Łukasz, stało? No my tu w lidze na szczęście mieliśmy.
O, o Dostanę kontrolę teraz?
Przynajmniej to.
Ej, nie mam świateł.
To patrz na fizyczne.
Ej, nie kieruję moim bolidem.
Jak zobaczymy.
Zrobiłem teraz.
And if you no longer go for a gap.
Alan, Alan.
To ja.